Bardzo proszę, panie senatorze.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, panie marszałku, Wysoka Izbo, pani minister. Otóż jestem wspólnie z innymi senatorami autorem wniosku o odrzucenie tego projektu ustawy, ale nie dlatego, że uważamy, że rozwiązania w tym zakresie nie są potrzebne, tylko uważamy, że ustawa powstawała w warunkach, w których trudno o wszechstronną i wnikliwą analizę wszelkich skutków wprowadzenia tej ustawy. Przypomnijmy, o tym mówił pan senator Matusiewicz, była o tym mowa w dyskusji, że jest to projekt poselski, a więc siłą rzeczy nie mający takiego oprzyrządowania merytorycznego, konsultacyjnego i tych instrumentów, które są przy przedłożeniach rządowych. A ponieważ sprawa jest taka delikatna, ponieważ w ogóle to, co się dzieje wokół ziemi, to wzbudza oczywiste zainteresowanie opinii publicznej, ale też ma bardzo wyraźny wymiar ekonomiczny, gospodarczy i jest ważne dla polskiego rolnictwa. Przypomnijmy, że 1 maja 2016 roku zostanie zniesiony szczególny tryb obrotu ziemią. Skończy się 12-letni okres przejściowy. Na posiedzeniu Komisji Rolnictwa było specjalne takie seminaryjne posiedzenie, gdzie analizowaliśmy problem, chociażby w aspekcie tych wydarzeń, które mają miejsce na Pomorzu Zachodnim i tych protestów rolników i tego, co bulwersuje znaczną część opinii publicznej, a więc możliwość różnych manewrów i obchodzenia obecnie istniejącego systemu prawnego w obrocie ziemi na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Był pan minister rolnictwa, też zna tę sytuację i problem jak najbardziej jest znany, tylko że jeżeli się pojawia ktoś, kto nie ma praktycznie żadnych dochodów i jest w stanie za gotówkę za 3 miliony nabyć ziemię, no więc rodzą się oczywiste wątpliwości, skąd taki potencjał finansowy u osoby, która formalnie nie jest w stanie takimi kapitałami dysponować. Wysoka Izbo, Ustawa zalicza inwestora realizującego inwestycje celu publicznego na obszarach scalenia do katalogu podmiotów partycypujących w kosztach postępowania scaleniowego, obok Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, która dokonuje tego w czasie budowania autostrady oraz zagospodarowania poscaleniowego. Jednak nowelizacja w artykule 4, odnoszę się do tego tekstu, który przyszedł do Wysokiej Izby, ustęp 1 rozszerza katalog przesłanek umożliwiających wszczęcie postępowania scaleniowego z urzędu o sytuację wystąpienia w takiej sprawie inwestora, którego działalność spowodowała lub spowoduje znaczne pogorszenie rozłogów gruntów albo organu właściwego w zakresie ochrony przyrody, w przypadku gdy korzystanie z gruntów, na których ochronie podlegają zagrożeniem wyginięcie gatunki roślin i zwierząt lub siedlisk przyrody, stało się niemożliwe lub istotnie ograniczone. Ustawa też, co jest pewnym novum, umożliwia zmianę przebiegu granic nieruchomości zabudowanych w trakcie scalania gruntów bez zgody dotychczasowego właściciela. Z zastrzeżeniem, że taka zmiana nie może pogorszyć warunków korzystania z nieruchomości. No, tu są takie szczegóły, które mają istotne znaczenie, bo to są terminy umowne, znaczy pogorszenie warunków korzystania z ziemi. Mamy do czynienia chociażby w całym procesie lokowania elektrowni wiatrowych na przykład. Też sporne sprawy, dyskusje, czy sąsiad, który w wyniku tego, że ktoś inny na swoim terenie wydzierżawił grunt pod elektrownię wiatrową, ale pogorszyły mu się warunki w wyniku tego skorzystania z gruntów, to mu się pogorszyły czy nie? Bo często organy administracji twierdzą, że nie pogorszyły się. A na przykład nie może być dokonany podział, czy nie może być inne przeznaczenie użytkowania gruntu. A więc to są sprawy, które są niezwykle delikatne i wymagają bardzo roztropnego działania, żeby nie było wątpliwości. Podobnie sprawa ma się chociażby z budowaniem na przykład dużych chlewni. Żeby uzyskać na dość sporą chlewnię pozwolenie na budowę, wystarczy, to jest na zgłoszenie.
I wtedy wystarczy, żeby ta chlewnia była na przykład w odległości 4 metrów od granicy działki pobudowanej. Natomiast skutki na przykład zapachowe z tej chlewni, czy po prostu dotyczą sąsiada w sposób bezpośredni. Także widzimy, że to jest obszar wrażliwy, obszar wrażliwy społecznie, który wraz ze świadomością obywatelską, a ona się w Polsce zwiększa, i w związku z tym, że w terenach wiejskich zamieszkuje coraz więcej ludności nierolniczej, która przeprowadza się na tereny wiejskie ze środków miejskich, ceniąc sobie bycie bliskie natury, walory przyrodnicze, jakieś wypoczynkowe i inne. I w związku z tym te konflikty są, no przynajmniej u mnie w okręgu wyborczym w Ciechanowskim bardzo licznie te konflikty występują. Także Wysoka Izbo, mnie się wydaje, że nie negując jakby potrzeby doprecyzowania przepisów scaleniowych w obecnie obowiązującym systemie prawnym Rzeczypospolitej Polskiej, należałoby się z troską pochylić nad tym problemem i rzeczywiście wnikliwie przebadać, zbadać wszelkie skutki i możliwości przeinterpretowania tych proponowanych przez grupę posłów PSL-u zapisów, które z kolei mogą ograniczać prawo własności właścicieli ziemi w Polsce. I stąd ten wniosek, który złożyliśmy, chciałbym, aby Wysoka Izba znała przyczyny złożenia tego wniosku. Wiem, że w toku debaty zostały złożone poprawki, które mają na celu złagodzenie tych negatywnych, potencjalnych negatywnych skutków tej ustawy i w zależności, i będziemy teraz się przyglądać, jak Wysoka Izba będzie nad tymi poprawkami procedowała. Być może, jeżeli ustawa nie zostanie odrzucona, być może uda się przynajmniej w części złagodzić negatywne, potencjalne skutki, która ta ustawa może nieść. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie senatorze.